Witam, dzisiejszy odcinek będzie o dwóch przegrywach, którzy chcą zamoczyć.
Był letni wieczór. Dwóch przyjaciół ze studiów, Janek i Maciek, czekało na dziewczyny, które poznali na portalu randkowym.
Ta, na portalu randkowym, a ten portal nazywa się roxa kropka p l. A dziewczynki, które zamówili, może nie były tanie, za to brzydkie.
A ty co taki spięty?
Bo mnie stringi w odbyt uwierają.
Ja nie jestem spięty, coś ty.
Gdzie one są? Są, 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 są. O!
Takie randki w ciemno to zawsze wielka niewiadoma. Na początku panuje dziwna atmosfera, ale trzeba przełamywać lody.
Dokładnie tak. Trzeba przełamywać lody, jak to mawiał kapitan Titanica.
No hej dziewczyny, zapraszam.
Cześć.
Wejdźcie do środka.
O, widzę, że na ścianie ma portrety starych.
Ja jestem Janek.
A ja Agata?
Janek, a to mój kolega Maciek.
Sonia.
Maciek?
Sonia.
Maciek?
To może się czegoś napijecie? Może jakieś drinki?
No wiesz, my pracujemy w barze, więc y, może my byśmy zrobiły, pokażemy, co potrafimy.
Ale tępe dzidy. Mam na myśli te na ścianie.
No skoro z was takie profesjonalistki, to zapraszam do kuchni. Już tutaj przygotowałem.
Dziękujemy.
Dzięki.
Widziałeś je?
Widziałeś się, jest idealny.
Jakie laski, ty.
Ja cię kręcę.
Jakie laski, ty.
Ja cię kręcę.
Matka boska, ale spermiarze zachowują się, aby mieli po dziesięć lat. A tak w ogóle to skąd oni mają łeb King Konga na ścianie?
Gotowe.
Proszę.
Dziękuję.
To co? Nasze zdrowie?
Zdrowie.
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 Są pyszne.
Co on się bezprzewodowo napił? Co to za technologia?
Są pyszne.
To może usiądziemy?
Pamiętam, jak kiedyś byłem na imprezie i gospodarz polał tak mocny bimber, że nie dało się go pić. Więc wylałem zawartość kieliszka do doniczki stojącej obok. Bimber był tak mocny, że w ten sam wieczór kwiatek zwiędnął. Mimo tego, że był sztuczny. Także nie polecam lania alkoholu do doniczek.
I co tam, dziewczyny?
O, już wypiłeś?
Tak, bardzo pyszne.
O, szybki jesteś.
Fajnie wchodzi.
<laughs> Lubię takich szybkich.
Cieszę się, cieszę się.
Widać, że wstydliwy chłopak, który nie wie, jak się zachować, kiedy ktoś prawi mu komplementy. Pewno jedyny komplement, jaki w życiu słyszał, to kiedy babcia mówiła mu, że przystojny z niego kawaler.
Spotkanie szybko się rozkręcało, ale właśnie wtedy zaczęły dziać się podejrzane rzeczy.
Jedyną podejrzaną rzeczą, jaką tu widzę, to dlaczego oni tańczą bez muzyki. Słyszałem, że da się tańczyć bez muzyki, stary mi zawsze o tym opowiadał. Mówił, jak cię pierdolnę, to trzy dni bez muzyki będziesz tańczył.
Wiecie co? My musimy iść do toalety. Gdzie jest toaleta?
Dla gości to na dworze. Janek, Janek, wstawaj, zesrałeś się!
No dobra, to same znajdziemy.
Janek spał. Po prostu zasnął. Nie mogłem w to uwierzyć. Wtedy mnie olśniło. Te dziewczyny musiały nam coś dodać do drinków.
O nie! Co one mogły dodać do tych drinków? Może po prostu dodały alkohol, a że chłopak miał słabą głowę, to go sponiewierało.
Zobacz, śpią nasi królewicze.
No, to dzwoń do grubego.
A kim jest gruby? I co ma z nimi zamiar zrobić? Zjeść?
Jak tam?
Dobrze wszystko, zobacz, chłopaki śpią. Co robimy, gruby?
O nie, to są złodzieje! Gruby pewnie pierwsze co ukradnie to zawartość lodówki.
E, tak, dobra, bierzemy sprzęt. Telewizor duży, e, coś mniejszego, lżejszego do targania. Jeszcze coś jest?
Na górze, na górze jest więcej fantów.
Na górze.
No to do roboty, mało, mało czasu.
Ech, kobiety to jednak materialistki. Facet jak daje kobiecie tabletkę gwałtu, to po to, żeby ją zgwałcić. A kobieta jak daje facetowi tabletkę gwałtu, to po to, żeby go okraść. Smutne.
Cała szajka poszła przeszukiwać mieszkanie. Skorzystałem z momentu i zadzwoniłem pod numer sto dwanaście.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer dwadzieścia jeden, w czym mogę pomóc?
Przyszedł gruby i chce mnie zjeść.
Dzień dobry, jestem właśnie w okradanym mieszkaniu.
Proszę podać adres.
dwadzieścia dwa.
Gdzie są złodzieje teraz?
W Sejmie.
Rozumiem, wysyłam patrol policji.
Muszę kończyć, udaję, że śpię.
Żeby bardziej uwierzyli, że śpisz, przebierz się w piżamę.
Ale ja nic nie słyszę.
Jak nie słyszysz? Przecież mówię, że ktoś rozmawia.
Patrz, śpią wszyscy.
Ktoś tutaj rozmawiał.
Mówisz ten?
Ten nie, co ty, ten od razu całą szklankę wyżłopał.
Najlepszym sposobem, żeby sprawdzić, czy ktoś śpi, jest wsadzenie mu rozgrzanego pręta w dupę. Jeśli udaje, że śpi, to takie coś go w momencie obudzi. A jeżeli śpi naprawdę, to też go to obudzi. Dobra, ten plan jednak nie jest doskonały.
Bardziej tamten.
To ten? Ten śpi, no.
Chodźcie, znalazłam biżuterię, trochę tutaj tego jest.
Gruby jeszcze kilka razy przebiegnie się po tych schodach i już nie będzie gruby.
Halo, już jestem.
Niech pan posłucha, sugeruję, by opuścił pan ten dom. Czy jest to możliwe?
Operatorka sto dwanaście radziła, abym wyszedł. To oznaczałoby, że mam zostawić Janka na pastwę tych złodziei. Nie mogłem tego zrobić.
Nie mogłem tego zrobić, ponieważ Janek wisi mi hajs. A jak go zabiją, to będzie martwy, a martwy nie odda mi pieniędzy.
Nie, niestety nie mogę tego zrobić. Nie zostawię Janka samego.
Rozumiem. Niech pan sprawdzi, czy kolega oddycha. Niech pan przyłoży ucho do jego ust. Wyczuwa pan oddech?
Oddech taki, że aż w oczy szczypie.
Niech pan posłucha. Nie wiemy, co oni podali pańskiemu koledze. Dla bezpieczeństwa musimy ułożyć go w pozycji bocznej ustalonej.
No to teraz gruby się wścieknie. Na pewno każe mu usiąść na tej szklance i nagra z tego film, który nazwie One Man, One Glass.
Ej, no ale przecież on inaczej leżał.
No rzeczywiście, spać czy co?
Jaka różnica? Bierzcie się lepiej do roboty.
Gruby, zawiodłeś mnie. Od teraz nie masz prawa nosić ten szlachetny pseudonim.
Ej, a temu co? Hej, hej, a ten co?
Kurde, on miał spać! Oni mieli spać!
Na stole leży najgroźniejsza broń na grubasów. Owoce. Każdy grubas boi się owoców.
Policja już tu jedzie!
No i pali!
Policja już tu jedzie!
Nie ruszaj się, spadamy stąd!
Nie uciekniecie i tak!
Spadamy! Su***. Rozmawiamy inaczej.
Uwaga, uwaga, co gruby wyciągnie z kieszeni? Ja obstawiam, że będzie to salceson.
Teraz grzecznie odwołasz policję, powiesz, że to wszystko był żart, bo was kurwa potnę, słyszysz mnie?
Janek! Rozumiałem już raz! Stawcie!
Jasne! Jasne.
Gruby taki wściekły, bo głodny.
Dzień dobry, Komenda Miejska Policji.
Dzień dobry.
Mieliśmy wezwanie pod ten adres.
Przepraszam, to tylko głupi żart.
Powiem wam, że gruby przez ten napad schudł. Zobaczcie. No ewidentnie chudszy.
Przepraszam, to tylko głupi żart.
Ale pan wie, że bezpodstawne wezwanie policji to jest wykroczenie, tak?
Wiedziałem, przepraszam, tak.
Stój, policja, stój! Nie ruszaj się! Na ziemię! Na ziemię!
Zostaw mnie!
No i to by było na tyle. Uważajcie, kogo wpuszczacie do domu. Zwłaszcza jeśli jest to komornik albo ksiądz. A oni zawsze przychodzą po pieniądze.